To dla mnie było ważne, żeby też dołożyć swoją cegiełkę do tego wyjątkowego wydarzenia w pierwszej bramce teraz Zielińskiego. Się popłakałam, zaczęłam się telepać, a jak zobaczyłam obronę Wojtka, to już po prostu naprawdę te łzy leciały.
30 listopada, a to dzień wyjątkowy dla polskiego futbolu. Mecz Polska-Argentyna to spotkanie, którym żyje nie tylko cała piłkarska Polska, ale cały piłkarski świat. A jak specjalny mecz, to i gość w naszym studiu specjalny, Marina Łuczenko-Szczęsna. Dzień dobry, bardzo miło cię widzieć.
Dzień dobry, witam Państwa, cześć.
Zaczynam od tego pytania o mecz oczywiście. Jakie przeczucia, jakie nastawienie przed tym wyjątkowym spotkaniem?
No myślę, że po ostatnim meczu chyba nie mamy wątpliwości, że mamy coraz to większe szanse nie tylko na wyjście z grupy, ale zajście jeszcze dalej, więc ja obstawiam, że dzisiaj po prostu wygramy, bo dla nas to już jest no, ważniejszej rangi wygrana niż dla Argentyny. Jakoś tak czuję, że po prostu u nas to będzie, no do krwi będziemy jechać do ostatniego, więc nie ma innej opcji. Plan jest taki, że po prostu wygrywamy ten mecz i ja jadę na kolejny do Kataru.
<laughs> To na pewno każdy by chciał się wybrać do Kataru. Fajnie, że ty będziesz miała taką opcję. Mamy nadzieję, że będziesz miała taką opcję.
No mam nadzieję, że będę miała taką opcję, bo teraz też chciałam, ale no okazało się, że po prostu strasznie drogie bilety, Liamek się rozchorował i no dużo przeszkód. No więc ja jestem tak nastawiona, że na pewno lecę na kolejny.
Czy w twoim odczuciu to jest najważniejszy mecz w karierze Wojtka? Bo wiemy, że no, tych ważnych meczów w karierze było naprawdę dużo, ale tutaj w jakim stopniu oni mogą się zapisać po prostu w historii naszego futbolu?
Myślę, że tak. Myślę, że ostatnim meczem też wiele pokazał, udowodnił, że jest w dobrym miejscu, że jest w swojej najlepszej, mam wrażenie, życiowej formie. I na razie no, nie dał żadnych powodów do wątpliwości, tak, że jest na dobrym miejscu. Więc pierwszy mecz, czyste konto, drugi mecz, przepiękne interwencje, karny z dobitką. No jakby chyba nie mamy wątpliwości, prawda, że Wojtek świetnie sobie radzi, cały zespół naprawdę jest w dobrej formie, takiej kadry nie było, więc no to są wyjątkowe chwile i myślę, że na pewno zapiszą się w historii i gdzieś tam jakby, no myślę, że już Wojtek jest jakąś tam legendą. No dla mnie na pewno jest bohaterem, dla naszej rodziny.
Dla nas wszystkich Wojtek oczywiście jest bohaterem. Chciałem zapytać o ważną kwestię też dla ciebie, bo This is the Moment to twoja piosenka na Mistrzostwa Świata, to hymn reprezentacji Często myślisz, rozbrzmiewasz tam w szatni, czy to przed treningami, czy przed spotkaniami, dodajesz otuchy chłopakom?
Masz na myśli, czy piosenka jest tam puszczana?
Czy piosenka, tak, jest puszczana?
No tego nie mam, nikt tego nie wie, tylko chłopcy o tym wiedzą. Co się dzieje w szatni, to zostaje w szatni. Raczej mój mąż tam nie rozpowiada się na ten temat, bo on to jest taki skromny, to mówi, wiesz, jak ktoś puści, to puści, ale to nie jest raczej tak, że słuchamy wszyscy piosenki Mariny, więc nie wiem. Natomiast no myślę, że nasi reprezentanci wiedzą, że piosenkę taką nagrałam w tym wyjątkowym czasie. Chciałam właśnie wesprzeć ich czymś, w czym jestem dobra, w czym czuję się mocna. Jestem piosenkarką, zawsze byłam, zanim jeszcze poznałam mojego męża, więc to dla mnie było ważne, żeby też dołożyć swoją cegiełkę do tego wyjątkowego wydarzenia, żeby no wesprzeć ich po prostu w taki wyjątkowy sposób i dlatego napisaliśmy ten numer, napisaliśmy go po angielsku, po to, żeby też fajnie się zaprezentować na arenie światowej. I myślę, że na razie, no tfu, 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 odpukać w niemalowane, dobrze nam idzie, szczęście gdzieś tam nam sprzyja.
A skąd w ogóle wziął się pomysł na tę piosenkę? Wiemy, że dla wielu z nich na pewno to jest ostatni mundial. Wojtek też o tym mówił, że prawdopodobnie to będą jego ostatnie Mistrzostwa Świata. Coraz głośniej mówi także o tym Robert Lewandowski. To właśnie to dało ten pomysł na ten utwór?
Myślę, że tak. Między innymi to też przy ostatnich Mistrzostwach Europy gdzieś tam dużo hejtu się wylało. Wiadomo, ja patrzę też na mecze inaczej niż inni, tak, przeciętny kibic, bo ja patrzę, no, wiadomo, to jest gra zespołowa, ale no, w dużej mierze patrzę przez pryzmat Wojtka, a wiadomo, piłkarz z pola ma inną funkcję pełni niż bramkarz.
Przeciętny kibic, tak?
To jest wyjątkowa jakby taka rola, gdzieś tam inna troszeczkę, więc ja zawsze patrzę przez jego pryzmat. No i wiadomo, jak taki kibic laik patrzy na mecz i widzi jakąś tam wpuszczoną bramkę przez bramkarza, to myśli, że to jest tylko jego wina. No a bramka ma 7 metrów, wiadomo, ponad. I na...
Najpierw trzeba minąć 10 innych piłkarzy.
Dokładnie, więc jakby to jest gra zespołowa i przy ostatnich właśnie Mistrzostwach Europy jakiś taki właśnie był hejt, były jakieś takie, no ja tam walczyłam, szczekałam, że tak powiem, broniłam naszą reprezentację, bo wiem, ile to dla nich znaczy, wiem, że zawsze się starają, oddają swoje serce na boisku, że to są dla nich bardzo ważne rozgrywki i Przykro mi było, że tak zostali potraktowani ostatnio i pomyślałam właśnie, że tym razem chciałabym w inny sposób wesprzeć, że już nie tylko pisać, a napisać numer, który będzie właśnie zagrzewał kibiców do wspierania i pokazał też reprezentacji, jak bardzo wszyscy ich wspieramy.
Oglądając ten teledysk miałem takie wrażenie, i to jest moje osobiste odczucie, popraw mnie, jeśli się mylę, to był taki teledysk pokazujący troszkę drogę od podwórka na szczyt. Czy taki był zamysł, żeby pokazać, że to wejście na Mistrzostwa Świata to już jest jakby sam finał, sama meta tej pięknej drogi i bardzo trudnej też skądinąd.
Absolutnie o to nam chodziło, żeby pokazać tak naprawdę też między innymi, bo najlepiej znam historię mojego męża akurat, tak? Drogę właśnie takiego zwykłego, ale niezwykłego chłopca, bo każdy z nas jest zwykły, ale niezwykły, wyjątkowy i każdy z nas może dosięgnąć gwiazd. Wystarczy tylko ciężko pracować, być skupionym na swoich celach. Wiadomo, szereg różnych szczęśliwych wydarzeń musi nam sprzyjać. Natomiast taka była też droga właśnie Wojtka. Zwykły chłopiec na boisku między blokami, kopał piłkę, jeździł na treningi. Wiem, że mama go bardzo wspierała, prała mu te jego brudne skarpety i ubrudzone. Ja teraz dokładnie robię to samo z moim synkiem, który ma 4,5 roku, a naprawdę kocha piłkę, w sensie przygotowuję mu.
Ale z Wojtkiem już nie. Wojtkowi już nie trzeba prać wszystkiego.
Nie, nie, nie. Oni mają tam akurat te stroje, tak, w klubie są prane, chociaż na przykład jak przygotowywał się pomiędzy zakończeniem sezonu a rozpoczęciem kolejnego na wakacjach, no to wiadomo, to miał te treningi, no to było do prania, wiadomo, rzucał tą torbę i trzeba było na drugi dzień przeprać, a że nie przygotował się i nie zabrał za dużo tych strojów, <laughs> więc to taka anegdotka już, ale generalnie tak, no mój Liamek też ćwiczy, ja widzę, jaka to jest miłość, no i do piłki.
Swoje.
Ja dopiero tą miłość poznałam od momentu, jak poznałam mojego męża. U nas gdzieś tam w domu zupełnie były inne klimaty, bardziej scena, występy, koncerty. A tutaj po prostu no, ta piłka zawładnęła naszym życiem i widzę, że będzie dalej kontynuowana ta miłość, bo nasz syn po prostu jest ogromnym fanem, kibicem i taty. Zna całą reprezentację, wszystkich z nazwiska, cieszynki robi w ogóle. No to jest niesamowite, piękne oglądać to, jak ta miłość właśnie się rodzi i jak dalej się rozwija. Natomiast wracając już do klipu, tak, chodziło nam właśnie o to, żeby pokazać gdzieś tam właśnie taką historię zwykłego chłopca, który marzy o wielkiej karierze i pokazać też dzieciakom, że to jest możliwe, że każdy ma szansę na to. Wiadomo, że musi być jeszcze ten talent, ale jak rozmawiałam z moim mężem, mówi: Marina, ja nie miałam jakiegoś super talentu, ja po prostu ciężko pracowałem, więc wiem, że ciężka praca popłaca, a patrząc na życie mojego męża, ile musi sobie odmówić i jak specyficzny tryb życia prowadzimy my wszyscy jako rodzina, dopasowując się do jego zajętości, do jego pasji, pracy, no to naprawdę to jest ogromne poświęcenie i przykre, że ludzie tylko widzą te takie piękne momenty, że tutaj są wakacje, tu 4 tygodnie, tutaj, nie wiem, jakiś dobry samochód czy coś, a nie widzą tego, że ci chłopcy naprawdę ciężko harują i są takimi naszymi współczesnymi gladiatorami.
Skąd ty w ogóle bierzesz motywację do działania? Bo dużo się mówi w twoim kontekście oczywiście o Wojtku Szczęsnym, ale ty prężnie prowadzisz też swoją karierę muzyczną. Nie musiałabyś teoretycznie tego robić. Stereotyp żon piłkarzy jest taki, że one właściwie nie muszą nic robić. Skąd ty bierzesz w sobie motywację do tego, żeby działać, żeby pracować i rozwijać swoją karierę?
Zacznijmy od tego, że ja nie zaczynałam swojej kariery od żony piłkarza. Ja miałam swoją karierę, bardzo dobrze mi szło, dostałam nagrodę i to nie jedną, nie wiem, SK Music Awards, byłam na okładkach różnych gazet, więc grałam koncerty, trasy koncertowe, mnóstwo teledysków, więc jakby no, miałam swoją karierę i dzięki temu, że tak samo w mojej rodzinie mój ojciec, który jest muzykiem, zaszczepił we mnie tą miłość do pasji i jakby ciężką pracę, doszłam tu, gdzie jestem, bo dzięki temu, że miałam swoją karierę, niezależność, no zauważył mnie mój mąż, bo on gdzieś tam mnie wyhaczył w internecie, gdzieś tam mu się spodobałam podobno. Ja nigdy wcześniej nie znałam żadnego piłkarza. Tak jak mówiłam, nie oglądaliśmy meczy, u nas jakoś po prostu inaczej to życie wyglądało. Mój tata jest muzykiem, gra na gitarze, grał w zespole, moja mama tak samo, więc u nas bardziej muzyka, tak? Ale Wojtek też kocha muzykę i myślę, że dzięki temu, że też ma właśnie takie hobby, zamiłowanie do muzyki, gra na pianinie. Spodobało mu się też to, że ja mam też taką pasję do muzyki. Więc ja nie znam tych stereotypów, bo powiem szczerze, ja się z tym określeniem te wax, żony piłkarzy, spotkałam dopiero później, jak zaczęliśmy być razem i zaczęłam być tak nazywana, wrzucana do worka gdzieś tam jednego, a myślę, że nie ma co każdego tak generalizować, trzeba na każdego spojrzeć indywidualnie. Ja myślę, że osoby, które mnie znają, moi fani, no, znają moją historię, wiedzą, że to nie jest tak, że gdzieś tam to jest tylko relacja, tutaj jakaś dziewczyna gdzieś tam złapała sobie piłkarza i tak dalej. No nie, no każdy z nas pracuje, każdy się realizuje jak może. Oczywiście ta moja samorealizacja teraz nie jest na tak zaawansowanym poziomie, jak była wcześniej, ze względu na to, że muszę się dostosowywać do życia mojego męża, dlatego że on pracuje na co dzień we Włoszech, a mamy syna i chcemy, żeby nasze dziecko no, miało dom, tak, a nie tylko rodziców, którzy gdzieś tam się realizują, więc to nie jest tak, że ja mogę być cały czas sobie w Warszawie i tu działać, a wiadomo, mam karierę w Polsce i dużo rzeczy trzeba robić na miejscu, nie można robić zdalnie, więc no nie jest to też takie łatwe, tak? A dziecko jest coraz starsze, coraz bardziej świadome tego, więc nie możemy je szarpać, więc muszę się dostosowywać do życia mojego męża, do jego kariery i być gdzieś tam na miejscu. I jak tylko mam czas, jak on ma więcej meczy, przyjeżdżam do Polski, nagrywam piosenki, realizuję klipy, występy. Tak więc w tym roku też będę miała przyjemność wystąpić na Sylwestrze telewizyjnym.
Podobno będziesz miała nawet okazję wykonać swoje ostatnie utwory. To prawda, potwierdzasz?
Tak, tak.
Możesz powiedzieć, który to będzie utwór?
This is the moment prawdopodobnie zaśpiewam. Jeszcze oczywiście z reżyserem dokonujemy wyboru co do kolejnego numeru, ale This is the moment na pewno będziemy mieli okazję usłyszeć, więc no cieszę się.
This is the moment będzie też dzisiaj wieczorem. Wiemy, o godzinie 20 mecz Polska-Argentyna. Powiedz, ten stres, te emocje już powoli wchodzą, powoli kończąc już tę rozmowę?
Tak, no to są niesamowite emocje. Ja mam wrażenie, że jeszcze bardziej przeżywam niż wcześniej, chociaż pamiętam, że ostatni mundial siedziałam z dużym brzuszkiem, bo Liamek się urodził dosłownie parę dni po tym, jak chłopaki przyjechali do domu po mundialu, więc to był mundial chyba, tak? 4 lata temu, dobrze? Tak.
W Rosji.
Tak. Więc te emocje są takie, ja sama nawet jakby nie wiem, jak ja zareaguję i jestem zdziwiona, że po prostu płaczę, dosłownie naprawdę po pierwszej bramce teraz Zielińskiego, się popłakałam, zaczęłam się telepać, a jak zobaczyłam obronę Wojtka, to już po prostu naprawdę te łzy leciały. Ja nie wiem, skąd się biorą te emocje, ale jesteśmy już, mówię, 10 lat razem i mówię, ta piłka tak zawładnęła mną, że ja już po prostu też już nie mogę bez niej żyć <laughs> i będę kontynuowała tę pasję.
Miejmy nadzieję, że dzisiejszego wieczoru będziemy mieli te łzy tylko i wyłącznie z powodu radości, z powodu wygranej reprezentacji Polski. Marina, bardzo dziękuję za rozmowę. Bardzo miło było Ci tutaj gościć.
Dziękuję. Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Dziękujemy bardzo.